Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kotlety mielone z serem i boczkiem. Potrzebować będziemy czterdzieści deko zmielonej łopatki, dwa ząbki czosnku, jedną cebulę, pięć deko sera żółtego i pięć deko chudego, wędzonego boczku. Jedno jajko i doprawimy solą, pieprzem, słodką papryką i będziemy obtaczać w mące i smażyć na rozgrzanym tłuszczu. Czosnek, cebulę i ser zetrę na tarce, a boczek drobniutko pokroję. Składniki już mam rozdrobnione i teraz jajko dajemy do mięsa, boczek, starty ser, czosnek i cebulę. I masę mięsną doprawimy solą, pieprzem, słodką papryką i bardzo dokładnie należy wyrobić. Ja powtarzam, doprawiamy według własnego smaku. Jeżeli lubimy zioła, a jeżeli mamy świeże zioła, możemy dołożyć. Możemy tutaj dołożyć majeranku, tymianku, jakie zioła lubimy, takie możemy dołożyć. I masę mięsną bardzo dokładnie wyrabiamy. Na patelni mam rozgrzany tłuszcz. Tłuszcz dowolny, olej, smalec, gęsi smalec. I formujemy kotlety, obtaczamy w mące i smażymy z jednej i z drugiej strony. Masa mięsna musi być taka zwarta, to świadczy o tym, że już jest dobrze wyrobiona. I ja sobie formuję takie nie za duże kotlety, obtoczę w mące i dam na rozgrzany tłuszcz. Tak, tłuszcz już mam rozgrzany. Smażymy z jednej i z drugiej strony na złoto-brązowy kolor.
Tak to wygląda. Smażymy z jednej i z drugiej strony. I tak oto kotlety z serem i boczkiem mamy usmażone. Zdejmujemy na ręcznik papierowy, aby się pozbyć nadmiaru tłuszczu i przekroimy, jak wygląda. Zawsze pięknie wygląda i na pewno tak smakuje. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Tak wyglądają kotlety z serem i boczkiem.